Cześć, witam Was z tej strony DDras, a w dzisiejszym materiale chcę przedstawić Wam mój build, który postanowiłem stworzyć jako już mój w sumie trzeci build, zaraz po starterze i nieudanym galwaniku, chociaż starter muszę uznać, że był udany. Jakby się ktoś pytał, to Nuguhamu Flame wyszedł naprawdę spoko, no ale postanowiłem zagrać czymś, czym nie grałem nigdy i spróbować czegoś, co wydaje mi się, że może się nie udać, ale może być całkiem ciekawe, przynajmniej na trailerach wyglądało całkiem nieźle. Mowa oczywiście o, jak sami widzicie po tytule, Shattering Steel oraz Splitting Steel, czyli dwa stalowe archetypy, których rework albo otrzymaliśmy wraz z dodatkiem Heist. Z góry ostrzegam, że jest to build, który może średnio nadawać się na starter. Mimo że sama baza w lidze Heist, ogólnie jakieś przedmioty wymagane, jest dosyć tania, ponieważ w tym buildzie będziecie potrzebować dwóch sześć elek i armora na pięć L. Jednak nie ma się czego za bardzo bać, ponieważ jeżeli jesteście na lidze Heist, no to dwie sześć L-ki Terminus Esta kosztują jakieś pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć chaosów za sztukę, natomiast sama pięć L-ka armora Belly of the Beast kosztuje jakieś piętnaście chaosów. Tak naprawdę koszt takiej podstawy nie jest drogi, natomiast jako że jest to build pod physical, pod Impale, no to tutaj zaczyna się robić z tego taka trochę studnia bez dna. Sam aktualnie, kiedy gram tym buildem, wrzuciłem w niego chyba jakieś, no już myślę, że mogę podchodzić pod jakieś dwadzieścia eksów, choć nie wszystkie przedmioty, które posiadam, są przedmiotami wymaganymi. Natomiast jest to build, który myślę, że mógłbym wrzucić jeszcze na pewno dobre drugie tyle, ale powiem szczerze, że nie wiem, czy jest sens. Z aktualnymi itemami, które posiadam, a i nawet myślę, że jakbym wrzucił trochę mniej właśnie do tego buildu, no to byłby w stanie zrobić cały content na spokojnie, no bo jak zaraz zobaczycie, w programie Path of Building będę miał około jakieś trzy milionów D P S-u, natomiast kiedy grałem i zapomniałem zrobić kilku ważnych zmian, no to okazało się, że w Path of Building mój aktualny stan jakby postaci pokazuje mi, że mam około miliona D P S-u, a i tak byłem w stanie zabić i Sirusa na Awakening szóstce, i Eldera, i Shapera, i bardzo płynnie robić mapy T szesnaście. Naprawdę build okazał się być mega silny i niekoniecznie liczby pokazywały jego prawdziwy potencjał. Jak sami możecie zobaczyć na różnych nagraniach, ten build jest dosyć szybki, dosyć szybko przebija się przez content. Sama mechanika może nie należy do najprzyjemniejszych, bo niestety nie można biegać w niej bezmyślnie. Czasami trzeba odpowiednio się ustawić, trzeba pamiętać o tym, żeby zrobić tak zwany reload stacków, czyli po prostu odnowić sobie steel shardy, ale o tym jeszcze wam zaraz opowiem. Ogólnie na pierwszy rzut oka wyglądało to na dosyć toporne, ale okazało się, że jest naprawdę mega przyjemne i osobiście serdecznie polecam, żeby sobie Jak to działa. Choć tak jak mówię, im bardziej Wam się spodoba, tym bardziej może się okazać, że będziecie potrzebowali wrzucić w ten build więcej pieniędzy, żeby działał Wam jeszcze lepiej. <laughs> Natomiast w tej chwili udamy się może na Blood Aqueduct i pokażę Wam ogólnie, o co chodzi, jak działa mechanika naszych umiejętności. Zanim przejdziemy do poba, myślę, że to będzie spoko, aby sobie o tym poopowiadać. Ogólnie rzecz biorąc, nasze Steel Skille, jak sami widzicie u góry, mają ładunki. Tych ładunków możemy mieć dwanaście i są to nasze Steel Shardy, które wzmacniają nasze Steel Skille. Steel Shardy odnawiamy sobie za pomocą umiejętności Call of Steel, która jest wbudowana w Splitting Steela oraz Shattering Steela. Jak sami widzicie, mamy tutaj wspomniane dwa terminusy na dwóch setupach, Splitting i Shattering. Ja sobie za pomocą X-a po prostu przełączam nasz setup na Clear, czyli naszego Splitting Steela, na Shattering Steela, który służy nam bardziej do walki z bossami. W każdym razie, kiedy w momencie, kiedy zużyjemy sobie te wszystkie staki, może stanę tutaj bardziej w tym miejscu, nasze umiejętności są trochę, no można powiedzieć, wręcz żenujące. No, nie wygląda to jak jakiś totalny zabójca. Nawet jeżeli podejdziemy sobie tutaj do mobków, to co prawda to są mobki low levelowe, no ale coś tam to bije, ale wygląda to dosyć słabo, jeżeli chodzi o chociażby clear speed. Natomiast w momencie, kiedy odnowimy sobie nasze staki, które swoją drogą wybuchają także wszystkie impale na przeciwnikach, no to w tym momencie nasz steel skill zaczyna działać dużo płynniej, dużo przyjemniej i zaczyna czyścić. Zresztą możemy na przykład strzelać nawet za siebie, co sprawi, że i tak przeciwnicy będą umierać, ponieważ te nasze odłamki będą gdzieś tam do niego dolatywać. Musimy pamiętać rzeczywiście, aby co chwilę reloadować sobie nasze, reloadować sobie nasze staki. No i też warto pamiętać o tych wybuchach, czyli w momencie, kiedy reloadujemy staki, wszystkie impale na przeciwnikach zaczynają eksplodować. Przy dobrym attack speedzie, jeżeli nie mamy jakichś problemów z maną i tak dalej, i nawet jeżeli przeciwnicy nam przeżyją, wciskamy sobie Q i cały ekran wybucha piękną eksplozją. Naprawdę świetnie to działa. Jeżeli chodzi o nasz setup właśnie na bossów, on także może służyć do na przykład walki z jakimiś twardszymi przeciwnikami. Czasami się może okazać, że nasz setup na Splitting Steelu nie będzie domagał na przykład na jakichś przeciwników unikalnych czy na twardszych rare mob, na twardsze rare moby. Natomiast ogólnie też jest bardzo fajnym skillem do clearowania, nie aż tak fajnym jak Splitting Steel, ale zadaje naprawdę świetne obrażenia. A propos obrażeń naszego Splitting Steelu, on ma takie jakby dwie fazy. Pierwsza faza to jest po prostu jakby tor lotu, takie mamy trzy pociski tutaj, a następnie te pociski wybuchają. Tutaj zrobię taką małą stop klatkę. W momencie, kiedy złapiecie bossa mniej więcej na zasięg gdzie te nasze pociski zaczynają wybuchać, no to w tym momencie nasz przeciwnik będzie dostawał zwiększone obrażenia. Te obrażenia będą w jakiś sposób shotgunowały, dzięki czemu nawet jeżeli ja miałem milion D P S-u, czułem, jakby to było kilka milionów D P S-u. Jakby każdy z tych takich małych nożyków, które trafiają przeciwnika, zadawał osobne obrażenia, co za tym idzie, było odczucie nawet jakbym zadawał po kilka milionów D P S-u. Więc jest to mechanika, która może w pobie wyglądać źle, ale naprawdę w grze będzie śmigało jak ta lala. Więc myślę, że teraz przejdziemy sobie do programu Path of Building. A więc jesteśmy w naszym pobie, oczywiście link do poba znajdziecie w opisie, jak i oczywiście też, e, przypominam o tym, że cały P O B jest rozpisany w programie Path of Building Community Fork, e, do którego link także postaram się zamieścić Wam w opisie, jeżeli nie zapomnę. <laughs> Dodam tylko, bo to jest bardzo częsty problem, będę musiał zrobić o tym odcinek. Jeżeli będziecie mieli problem z importowaniem tego buildu, no to musicie wejść na link Pastebina, skopiować ten gigantycznie długi kod i wkleić go w to miejsce, dzięki czemu unikniecie jakichkolwiek błędów. Jeżeli oczywiście nie uda Wam się zrobić to tradycyjną metodą. Tymczasem wracając do samego buildu, gramy tutaj pod duelistę, pod czempiona. Jak wspomniałem wcześniej, build jest nastawiony na Impale i szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi o drzewko, tutaj nie mam za dużo do powiedzenia. O, drzewko jest dosyć standardowe, raczej dosyć łatwo można zobaczyć, jak tutaj to mniej więcej przebiega. Oczywiście w trakcie levelingu, jeżeli nie będziecie korzystać od samego początku z broni dwuręcznych, to nie ma co pikować nodek na bronie dwuręczne, je sobie można piknąć później. One są tutaj gdzieś w różnych miejscach właśnie tak porozstawiane. Natomiast staramy się grać pod swordy, pod miecze, e, no i tych notek na miecze mamy tutaj dużo. Ogólnie staramy się iść tak, jak nas prowadzą tak naprawdę passive pointy, czyli po prostu wszędzie po trochu. E, możemy sobie zignorować w pewnym momencie jakieś tam kl-, jewele, niektóre jewel sockety warto jest sobie piknąć mimo wszystko. Oczywiście staramy się balansować pomiędzy życiem, pomiędzy obrażeniami. Drzewko jest tak naprawdę bajecznie proste. Jeżeli chodzi o ascendencji, na samym początku piknąłbym Master of Metal, ponieważ dosyć szybko będziemy korzystać z mechaniki Impale'a, jako że korzystamy ze Steel Skilli, y, które też mają wzmocnioną mechanikę i szansy na Impale. E, następnie myślę, że poszedłbym w Unstoppable Hero i jak najszybciej Fortitude, aby mieć od razu Fortify'a i korzystać po prostu z mechaniki Unstoppable Hero bez jakby zastanawiania się nad samą mechaniką Fortify'a, skąd ją wytrzasnąć, kiedy ją nakładać, żeby po prostu o niej nie zapomnieć. No i na samym końcu, dzięki temu, że będziemy mieli całkiem ładny damage oraz całkiem ładną defensywę, zrobimy sobie First to Strike, czyli po prostu będziemy mieli adrenalinę, jeżeli spadniemy poniżej trzydziestu procent życia. Jeżeli chodzi o nasze ustawienia, tutaj Wam to nawet jakoś tak ładniej ustawię.
Tak jak wspomniałem, mamy dwa różne miecze. Mamy setup pod Shattering Steel, e, którego omawiał za bardzo nie będzie. Oczywiście jest to wszystko, zarówno Splitting, jak i Shattering są połączone z supportem Brutality. E, Co za tym idzie, możecie robić wszystkie mapy z reflektem na Elemental. Nie musicie się martwić o Elemental, bijecie w stu procentach z Physicala. No i oczywiście na jednym terminusie mamy nasz setup na bossów, na drugim terminusie mamy nasz setup e, na clear. No i setupy przełączamy sobie za pomocą przycisku X, dzięki czemu możecie płynnie przechodzić pomiędzy zarówno clearem, jak i setupem na bossy. Jeżeli chodzi o pozostałe gemy, takie jak na przykład Cast When Damage Taken, Vaal Molten Shell, to powiem szczerze, że tutaj akurat zrobiłem sobie po prostu coś takiego, że wrzuciłem sobie Steel Skina i ustawiłem go na lewy przycisk myszy, jak sami widzicie, dlatego w momencie, kiedy po prostu chodzę, moja postać zaczyna się świecić, e, przez co dostaję po prostu barierę pochłaniającą obrażenia. Na rękawiczkach mamy Ancestral Protectora połączonego z Culling Strike'iem, do tego Aura Precision oraz Blood Rage. Blood Rage oczywiście będzie generował nam Frenzy Charge'a oraz zwiększał nasz attack speed, a także dawał nam Life Leecha. Natomiast o Frenzy Charge nawet i bez Blood Rage'a nie musimy się martwić ze względu na Terminus Esta, który w trakcie krytyka generuje nam Frenzy Charge. Natomiast jest to dodatkowa mechanika, która to trochę przyspieszy, ale z tym raczej i tak nie powinno być jakiegoś większego problemu. Na pewno fajny jest Life Leech, fajny jest zwiększony attack speed. Na hełmie znajdziecie Pride, Flesh and Stone oraz Enlighten. Tutaj akurat w ramach e, itemów znajdzie się hełm, który ma abyssowy socket. Oczywiście tego abyssowego socketa też tu może nie być, nic się nie stanie. E, wtedy możecie na przykład jedną z aur, czyli na przykład Precision, dorzucić sobie do hełmu, przez co Enlighten będzie nam jakby obniżał koszty many. Na naszym armorze mamy tutaj taki setup. Vulnerability, czyli Curse, który jest połączony z Hex Touch Supportem, e, czyli dawnym Curse on Hitem. Do tego połączone jest to z Leap Slamem, Faster Attacks i Blood Magic. Natomiast tutaj ładnie to opisałem, że to jest pięć L sześć S Armor War Banner osobno, ponieważ tutaj akurat możecie zobaczyć, że jakby mamy rezerwowane życie, ale na to nie patrzcie, ponieważ War Banner nie powinien być połączony z Blood Magic. Wtedy mamy po prostu armor pięć L i sześć S. W szóstym sokecie sadzamy War Bannera. No a ten setup będzie bardzo przyjemny dla nas, ponieważ nie dość, że będziemy praktycznie za darmo przemieszczać się po mapie, do tego szybko, a kiedy trafimy jakiegoś przeciwnika, czy to bossa, czy zwykłe mobki, będziemy nakładać vulnerability za pomocą Hex Toucha. Tutaj jeszcze zrobiłem taki setup pod Fear of Wraitha, ale jego może akurat usunę. E, myślałem o jakimś innym skillu, ponieważ właśnie ten Path of Building pokazywał mi jakieś strasznie żałosne liczby, natomiast tak jak mówię, okazało się, że te liczby wcale tak żałosne nie są.
Przejdziemy sobie teraz do itemów. No i tutaj w itemach mamy wspomnianego Terminus Esta, więc naszą główną broń. Ta broń jest na pięćdziesiąty pierwszy level, więc już od pięćdziesiątego pierwszego levela możecie biegać ze swoją endgame'ową bronią. Jeżeli chodzi o hełm, tutaj oczywiście szukamy hełmu z życiem, z resami i zdecydowanie nie z enchantem na Perofrate'a, tak to jest, jak się człowiek bawi. Szukamy setupu na Shattering Steel, który zadaje czterdzieści procent więcej damage'u. Takie hełmy nie są tragicznie drogie. Tak jak mówiłem, nie musi być tego Abyssal Socketa, głównie jakieś życie, jakieś resy, jakaś przeżywalność. Jako armor mamy Belly of the Beast, tak jak wspomniałem, szukamy Belly pięć L. Jako że szukamy pięć L-ki, no to warto też szukać takiej, która ma jak najlepsze role, nie powinna być dużo droższa, bo to tylko pięć L K. Na rękawiczkach physical damage, attack speed, życie oraz resy. Tutaj też warto zaznaczyć, że są, jest to zrobione na Gripped Glovesach, a więc rękawiczkach pod Dexa, y, które mają implikta na zwiększenie projectile damage'u. Warto też zaznaczyć jedną rzecz, że nasz Splitting Steel oraz Shattering Steel nie są skillami melee. Mimo że korzystamy z miecza, nie korzystamy z mechaniki melee. A więc, żeby nie przyszło komuś do głowy modyfikować po prostu buildu i na przykład rozdawać tych notek, które zwiększają bardzo mocno Critical Strike Chance, ale na melee, dają melee Critical Strike Multiplier, tak samo te notki w tym miejscu. My nie jesteśmy postaciami melee, mimo że posiadamy miecz dwuręczny. To tak tylko w ramach sprostowania. Dlatego też bierzemy Fortitude, żeby mieć wieczne Fortify, a nie na przykład Fortify Support, który także daje nam Fortify'a na melee hicie oraz zwiększa melee damage. My nie jesteśmy melee. Dlatego akurat ten Implict z Projectile Attack Damage'em jest dla nas całkiem spoko. Jako buty wrzuciłem te buty, które ja aktualnie posiadam i te buty są, powiem szczerze, przegięte i są jednocześnie niepotrzebne. Znaczy, warto jest mieć Tailwinda na butach, nie powiem, natomiast jest to modyfikator, który możecie dorzucić sobie gdzieś tam później, zdobyć go gdzieś tam później. Natomiast na pewno nie szukajcie butów z takim H P, albo może z takim H P, ale nie z takim movement speedem, ponieważ te buty są warte gdzieś około piętnaście dwadzieścia egzaltów. Takich butów nie musicie mieć. To te buty są dlatego tak drogie, ponieważ mają bardzo dobre tiery, bardzo dobre modyfikatory, ale buty z życiem, z jakimiś resami, z jakimś movement speedem, na przykład na poziomie trzydziestu procent, nie trzydziestu pięciu procent, a z czasem buty z tailwindem to na pewno fajna sprawa. Jeżeli chodzi o amulet, tutaj głównie zależy nam na jakimś physical damage'u, critical strike multiplierze. Jeżeli potrzebujecie jakichś statów, no to staracie się te staty znaleźć także na amulecie. I tutaj tylko dodam, że na amulecie albo na pierścionkach warto by było mieć mana leecha, ponieważ tego mana leecha będzie ciężko nam wyciągnąć z drzewka akurat, to znaczy nie byłoby ciężko, ale szkoda nam punktów, więc warto jest poszukać po prostu albo pierścionka, albo amuletu z mana leechem. Do tego ja osobiście na amulecie, chociaż to też można zrobić na pierścionkach, mam na przykład zmniejszenie kosztów do non-channeling skilli. To mi bardzo też ułatwia clearowanie, czasami czułem, że mam takie małe problemy z maną, ale na całe szczęście to dość mocno niweluje ten problem. Oczywiście mamy też zalokatowany True Strike. True Strike głównie po to, aby mieć jak największy crit chance, jak największy crit multi. E, można zamiast True Strike'a wziąć sobie na przykład Assassination. E, to jest troszeczkę droższa notka, gorzej daje nam Critical Strike Chance'a, ale zwiększa multipliera, też całkiem spoko wychodzi. Jeżeli chodzi o ringi, tutaj akurat to są ringi wrzucone przez jakby twórcę buildu, one są też dosyć mocne, natomiast tutaj staramy się szukać głównie życia, resów, przynajmniej na jednym z ringów. Na drugim z ringów można sobie troszeczkę bardziej zaszaleć i poszukać na przykład więcej physical damage'u, czyli na przykład Steel Ring, poszukać sobie życia, ewentualnie jeszcze jakichś resów na dobicie, wspomniane wcześniej Mana Leech. Przy drugim ringu polecam zaszaleć. No i jako belt wrzuciłem Ryslatha Coil. Belt, który jest warty około cztery exy, e, który jeszcze wypadałoby tutaj katalistować za pomocą katalistów na attack damage. Ja mam akurat na quality dwadzieścia procent attack damage modifiers. Co za tym idzie, po prostu macie znacznie większy maksimum physical damage i znacznie mniejszy minimum physical damage. Te olejki boostują po prostu te modyfikatory, natomiast e, jest to też belt, który będziecie mieli dopiero po jakimś czasie. Do tego czasu, aż nie zdobędziecie swojej Ryshlaty, możecie zamontować e, pasek The Nomad. Nomad powinien być na pewno dużo tańszy, e, a do tego w momencie, kiedy macie dwieście dexa, dostajecie plus pięćdziesiąt procent zwiększony projectile attack damage, do tego całkiem spoko resy, do tego wbudowane physical damage. To jest naprawdę super pasek, ale mimo wszystko Ryshlata wyjdzie nas dużo lepiej D P S-owo, ale znacznie gorzej cenowo, więc The Nomad jak najbardziej spoko wybór. Jeżeli chodzi o flaszki, tutaj akurat za dużo do powiedzenia nie mam. E, Cinder Swallow Urn warto by było, żeby miało craft na Critical Strike Chance. Do czasu, jak nie będziecie mieli Cinder Swallowa, oczywiście warto jest wsadzić jakąkolwiek flaszkę na Onslaught, czyli Silver Flaska. Można oczywiście także sobie kupić ją na przykład albo skrafcić z Critical Strike Chance'em, jeżeli nie posiadacie Cinder Swallow Urna. Dying Sun jest to wybór opcjonalny, na pewno bardzo się przydaje do clearowania, a także troszeczkę, mam wrażenie, pomaga przy bossach, e, więc jak najbardziej warto jest sobie ją zakupić. Ona ogólnie jakoś super droga nie jest, im dalej w las, im dalej w ligę, tym myślę, że będzie znacznie tańsza. W socketach na pewno bardzo istotnym i mega tanim e, naszym jewelem jest Lord of Steel, który sprawia, że nasz Impale przebija się przez dziesięć procent Physical Damage Reduction naszych przeciwników, czyli penetrujemy jakby dziesięć procent ich armoru. Do tego, co mi się wydaje, że jest najważniejsze, wzmacnia mechanikę Call of Steel, co sprawia, że możemy nawet o sto procent szybciej używać naszego tego okrzyku, który wysadza ładunki i przeładowuje nam nasze Steel Shardy, a także wszystkie te Steel Shardy zwiększają Reflected Damage. To oznacza po prostu tyle, że nasz Impale przy wybuchu będzie jakby działał znacznie lepiej. Impale jest ogólnie traktowany trochę jako Reflected Damage, co jest dosyć skomplikowaną mechaniką i może nie będę tego do końca tłumaczył, natomiast im więcej przeciwnik ma Impale'ów na sobie, tym tak naprawdę większe obrażenia otrzymuje i właśnie ten jewel jakby to wzmacnia.
Na pierwszym sokecie mam Transcendent Flesh i jest to także wybór opcjonalny, daje naprawdę całkiem sporo D P S-u, ale nie musicie mieć go od razu. Możecie go zrobić jako po prostu taki, powiedzmy, że upgrade. Zamiast tego oczywiście w wolnym slocie warto jest zastosować sobie na przykład jakiś jewel na, na Critical Strike Multiplier, na procentowe życie, coś w ten deseń, co będzie dawało wam albo przeżywalność, albo obrażenia. Tak naprawdę jeżeli chodzi o ten build, to jest tyle. Nie wiem, czy to już mówiłem, czy tego nie powiedziałem jeszcze, ale naprawdę nie spodziewałem się, że tym buildem będzie grało mi się tak dobrze. Build, który wydawał mi się bardzo toporny, bardzo nieprzyjemny, tym bardziej, że trzeba było używać tego Call of Steela, żeby odnawiać sobie jakieś ładunki, żeby pamiętać o tych ładunkach, ale gdybym miał teraz wybrać sobie nowy build i zacząć tak totalnie od nowa ze świadomością, jak dobrze grało mi się w szczególności w trakcie levelingu, a także nawet i do teraz właśnie tym oto setupem, to wybrałbym go jeszcze raz. Może nie jest to wybuchanie dwóch ekranów do przodu, ale jest to coś, czym jeszcze nie grałem i coś, przy czym bawiłem się naprawdę nieźle. Pewnie jeszcze chwilę sobie gdzieś tam tym buildem pogram w wolnej chwili, ale już myślę, że czas zabierać się za kolejny projekt, który mam nadzieję będzie ciekawszy od poprzedniego. Tymczasem myślę, że na sam koniec zostawię Was z walką z Sirusem. Jest to Sirus A siedem, czyli Awakened siedem, czyli prawie najsilniejszy Sirus. Dodatkowo jest to zapis z live'a, więc jak będę gadał coś dziwnego, to to zignorujcie. Zanim jednak do tego przejdziemy, to chciałem podziękować moim wszystkim wspierającym. Ostatnio przybyło Was całkiem sporo. Na ekranie wyświetlają Wam się wspierający na poziomie Minotaur, Phoenix oraz Chimera, ale dziękuję także wszystkim wspierającym na poziomie Hydra. I z poziomu Phoenix chciałem podziękować Pou Yi Bunny, Baltiemu trzysta dziewięćdziesiąt oraz I C Q, a także na poziomie Chimera, K R Z, W D Z za wspieranie na tak wysokim poziomie. Pozdrawiam wszystkich bardzo ciepło, a tymczasem miłego Sirusa. Ale no mi zadziałało normalnie. Uh.
What's this? A real challenge?
Bóg jest dalej, no.
You've finally caught my attention. Die. Die. Die.
Die your life. To miasto to nic.
No, a propos tego, czy walka z Sirusem jest ciężka, no jak widzicie, ja się za bardzo nie spinałem teraz na tej walce. Co prawda siedzę dosyć cicho i tak dalej. Ale ogólnie wydaje mi się, że jeżeli zna się metodę walki z Sirusem, to to jest tak jakoś nawet nie najgorzej.
The others found strength in their possessions. They became reliant on them. Not so foolish.
To chodzi się trochę, chodzi się tak tylko, żeby, wiecie, on was tutaj nie trafiał tym, tym. Jak krzyczy daj, to po prostu się trzeba odsunąć.
Silent.
No i tak to wygląda, no.
Die.
<clears throat> O, powodzenia, Enigma. No to też prawda, że D P S tutaj też swoje robi, ale ta walka robi się dopiero tak naprawdę upierdliwa w tej ostatniej formie.
Life really interesting enough to warrant all this pain. Die.
Okej.
Die.
Dobra. Teraz sobie staniemy tutaj. Poczekamy chwilę. On tutaj sobie powoli, wiecie, leci w naszym kierunku. Ja sobie mogę popalić przy okazji. To jest Awakening siedem. Czyli prawie ósemka. <laughs> Prawie czterech tych mi brakuje.
Death, my heart races.
I am alive.
Alive.
Dawaj, lecimy.
You will long for
Opa, papa. To był mój błąd, ale przeżyliśmy. Dobra.
Die. O kurde, stana... Shit. Mi staki zaczął nakładać. Teraz będziemy chwilę atakować dosyć wolno. Dobra. Dobra. Dobra, go. Ten go powinien dobić. Kurde, zabił mi tego. Chciałem go totemem dobić, a on go zabił.
I felt something.
Nie wypadnie nic więcej, nie? <laughs> Co to jest za drop? <laughs> Co to ma być? Przepraszam bardzo. Chociaż pierścionek może z Cursem. Nawet pierścionek Cursa nie ma.